W kolejnym odcinku z serii szybkich poradników. Dziś pokażę, jak wbudować prostą i automatyczną farmę melonów bądź też arbuzów. Od razu mówię, że u mnie rośnie to szybciej, bo mam tick speed dużo wyższy, tylko po, na, ku celom poradnika. I te, do tego jej farmy będziemy potrzebowali na pewno skrzynki, leja. I teraz tu będzie jeszcze podstawa ty, tego, którą ja już zrobiłem wraz z wagonikiem, klapy świerkowej, kamiennej płyty, szkła, jasnogłazu, no jakieś półpłytki, to jest już jak jeśli chcecie, pól, pól uprawnych ziemi, wiaderka wody. Teraz zaczynam od takiego czegoś, czyli kwadratu trzy na trzy po, bo po bokach redstone, a cała reszta wypełniona jest po prostu jakimiś blokami. Teraz musimy to obudować dookoła. Ok, gdy mamy już to poszerzone, pod-, podwyższamy to o jeden. Gdy już to podwyższyliśmy, stawiamy tutaj klapę, żeby móc widzieć, czy wagonik się na pewno nie zatrzymał. Ok, teraz po skończeniu obudowy stawiamy tutaj lejek, który będzie nam to wszystko zbierał. Następnie bierzemy sobie kopaczkę i stawiamy tutaj po bokach wszędzie pole uprawne, na którym będziemy potem sadzić melony. Ta półpłytka w środku jest po to, aby wylać tu wodę. Na, następnie na tym stawiamy sobie jasnogłaz. Teraz oramy to wszystko. Sadzimy tutaj co chcemy. Następ-, teraz zajmujemy się mechanizmem, czyli detektory kierujemy w tą stronę. Gdy już mamy ogarniętą sprawę z detektorami, kier-, stawiamy tłoki tak, aby niszczyły to, co jest pod tym, czyli od dołu. Następnie finalizujemy obudowę. Z tym, że ten pasek, gdzie rosną dynie, musimy zrobić ze szkła, aby móc widzieć, co jest tutaj. Następnie kończymy nasz mechanizm, czyli na tych detektorach stawiamy jakieś bloki, a na tłokach stawiamy blo-, bloki dźwiękowe. Teraz, jeśli chcemy tłumić dźwięk z bloków, możemy ustawić sobie na nich półpłytki bądź co chcemy. Teraz te, na których są półpłytki, nie będą wydawały dźwięków. Kończymy obudowę. Jeszcze teraz wszystko, co urosło po drodze, trzeba by zniszczyć. Jeśli wszystko wbudowaliście poprawnie, powinno to działać wam tak, że tutaj do leja się zbierają wszystkie te. Także ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolej-, kolejnych materiałach. Cześć, siemanko!